Ja jestem członkiem tego zespołu przesympatycznego. Realizujemy to zadanie rzeczywiście już kilka lat i myślę, że kiedyś, kiedy pomyślano o tym, żeby zorganizować coś takiego jak Zaczytane Opolskie, to był strzał w dziesiątkę. Z roku na rok zwiększa się ilość spotkań, a dla nas najistotniejsze jest to, żeby te spotkania miały odzew. I rzeczywiście w małych miejscowościach czasami jest więcej ludzi na spotkaniach niż w samym Opolu. Wczoraj miał spotkanie pan Koterski, Michał, i na spotkaniu było ponad sto osób. W takiej małej miejscowości to jest naprawdę sukces, to jest wydarzenie. Tak samo w innych miejscowościach i dlatego my się staramy, żeby w tych małych miejscowościach były nazwiska, bo nazwiska przyciągają czytelników. Ja miałem przed chwilą takie pytanie, czy te spotkania powodują wzrost ilości czytelników, wzrost wypożyczeń. Rzeczywiście obserwujemy trochę zmianę demograficzną wśród naszych czytelników. Kiedyś były dwie grupy, grupa młodzieży szkolnej, grupa ludzi powyżej pięćdziesiąt, czyli sześćdziesiąt plus. W tej chwili największą grupą czytelników jest, jest grupa w przedziale dwadzieścia czterdzieści. To jest, proszę Państwa, mówiło się kiedyś, że ta grupa jest stracona, bo oni dopiero jak będą już zawodowo nieczynni, to będą przychodzić do biblioteki. Okazuje się, że nie. Na spotkaniach obserwujemy osoby i młode, i starsze, i to nas bardzo cieszy. Myślę, że była mowa o tych, że będzie dziewięćdziesiąt dwa spotkania. To nie jest jeszcze ostatnie słowo, ponieważ my staramy się, żeby zapraszać osoby na spotkania, które mają najnowsze wydania, tytuły, czyli na jesień rezerwujemy sobie jeszcze możliwość organizacji spotkań z pisarzami, z twórcami, bo to nie tylko z pisarzami, ale z twórcami, którzy mają coś nowego do powiedzenia. Na, na dzień dzisiejszy bardzo aktywny jest miesiąc marzec, kwiecień, maj. Jest to rzeczywiście bardzo duże wyzwanie dla samej biblioteki. Jest to zaangażowanie wszystkich działów biblioteki. Ta główna nasza koordynatorka, która czasami mówi, że dostanie zawału, pani Jolanta Zakrawacz, Dwoi się i troi, ale się udaje. Jak Państwu pani dyrektor przed chwilą mówiła, w najbliższych dniach, czyli ósmego, mamy spotkanie z Delągiem i zaczynam, od razu może być pytanie, co on napisał? Nie, my zaczynamy, jest to inauguracja rozmowy o literaturze. I temu będzie poświęcone spotkanie. Natomiast już trzynastego spotkanie z panem reżyserem Zanussim to już będzie rzeczywiście stricte czytelnicze, ale to nie tylko. Nie można uciec od rozmów tylko na temat samych książek czy tej jego twórczości, ale w ogóle jego działalności. To są nazwiska, które przyciągają i myślę, że jeżeli nam się uda, to jest to sukces nie tylko samej biblioteki, nie tylko samorządu wojewódzkiego, nie tylko departamentu, ale nasz wspólny mieszkańców, że możemy z tymi ludźmi rozmawiać.